Siemanko, z tej strony Aquarion, a to jest przewodnik, poradnik po sezonie 10. Coś takiego jak nagrywałem w 9. sezonie. Skupię się tutaj oczywiście na pokazaniu nowości, jakie weszły, jakie są zmiany, omówieniu też na szybko, jakie aktywności jest najlepiej na tym sezonie wykonywać. No i takie podstawy. Oczywiście, jeżeli coś pominę, to możecie zawsze dać znać w komentarzu, to zawsze mogę albo coś dograć jeszcze, albo po prostu odpowiedzieć w komentarzu, jeżeli będą jakieś pytania. No co, teraz nie przedłużając, przechodzimy do odcinka. No i oczywiście jak na każdym sezonie, na początku mamy serię zadań sezonowych. Ja aktualnie już mam po prostu zdobywanie reputacji, no ale to tutaj nie ma co się na tym za dużo rozwodzić, no każdy wie, jak to wygląda. Robimy krótką serię questów, która nam pokazuje, co tam doszło niby na tym sezonie, co się zmieniło. I potem na końcu wbijamy po prostu w nieskończoność reputację i odbieramy za to nagrody, które zresztą też zaraz pokażę. Więc to tyle, jeżeli chodzi o krótką fabułkę, która towarzyszy z każdym sezonem. Teraz tak, oczywiście jak każdy sezon, coś tu się wczytuje, mamy moce sezonowe, tym razem jest to nazwane atuty chaosu, ale to jest dalej to samo co zawsze, tyle że tym razem troszeczkę więcej pracy w to Blizzard włożył, bo każda klasa ma swoje moce. Nie ma już czegoś takiego jak w poprzednich sezonach, że jest wszystko na jedno kopyto i każdy ma te same, tylko jednak jest jakaś ta różnorodność, jeżeli chodzi o klasy. Całkiem przyjemnie to zrobione. Oczywiście moce są bardzo mocne. Na temat mocy, jeżeli będziecie chcieli, mogę zrobić osobny poradnik, bo tutaj trochę by tego było omawiania, a to bez sensu, więc dajcie znać, jeżeli byście coś takiego chcieli. No i oczywiście moce ulepszamy, zbierając piekielne wypaczenie, czyli nową walutę sezonową. Ona będzie potrzebna nam do ulepszania tych mocy, jak i możliwość kupowania reputacji, co też w dalszej części filmiku powiem, bo jest tam ciekawa też farma tego, znaczy ciekawa farma związana z tym wypaczeniem. Dobra, także atuty sezonowe. W tym sezonie też polecam od razu na początku, jak tylko będziecie w stanie porobić te zadania sezonowe i wbić jak najszybciej dary sezonowe, bo wszystkie są bardzo przydatne w tym sezonie i opłaca się je mieć jak najszybciej, bo to wam mocno wspomoże farmę, szczególnie ten środkowy, gdzie już będziecie na etapie dobijania cały czas reputacji i odbierania tych skrzynek, które w nieskończoność, co zresztą zaraz pokażę, o co dokładnie chodzi, to dzięki temu perkowi macie 100% szans na nowe itemy chaosu. No i skoro już wspominam o itemach chaosu, przechodzimy płynnie dalej. Nową mechaniką w grze są itemy chaosu.
Itemy chaosu to są po prostu unikaty, tylko wzmocnione. Jak widzicie, na moc unikatu jest na zielono i ona jest zawsze max, jest zawsze mocniejsza niż zwykły unikat. Przykładowo jak jest Kepeleke, to wersja chaotyczna będzie miała większe procenty, nie będzie miała do 0,75% max, tylko nie pamiętam, ile tam jest, ale jest więcej, chyba 1,5% czy 1,3, coś takiego i zawsze będzie miała to max. Więc to jest mega, mega mocna zmiana. I kolejną rzeczą, którą trzeba wspomnieć, to teraz macie tak jak na przykładzie ebewaki, które noszę, to jest hełm. Mam to na pancerzu, ponieważ chaotyczne itemy losują się na każdy ze slotów: hełm, pancerz, rękawice, spodnie i buty. Możecie też trafić oczywiście na przykład unikaty z biżuterii jako wersje chaotyczne, więc daje to dużo możliwości buildowania w tym sezonie, dużo, dużo więcej buildów i dużo mocniejsze te buildy są. Oczywiście też muszę wspomnieć jedną rzecz, bo dużo ludzi o tym, nie wiem, czy pominęło to gdzieś, czy nie doczytało. Jeżeli macie na przykład ebewaki, to on może dropnąć na każdy slot, na każdy z tych 5 slotów, więc jeżeli macie gdzieś build, który sobie tam korzystacie i ktoś tam ma na przykład ebewaki na pancerzu, a wam dropną na przykład na rękawicach, a sepazontek wam dropnie na pancerz, to możecie ubrać sepazonteka na pancerz, a ebewaki na rękawice. Statystyki tych itemów będą takie same na każdym slocie, żeby po prostu pamiętać o tym i możecie to mieszać, więc jeżeli wam dropi na dany slot, to ubieracie po prostu, a nie patrzycie pod to, że albo on miał na tym slocie i ja na ten slot. Nie, to nie ma żadnego znaczenia. Na temat chaotycznych itemów to chyba tyle, no tak jak mówię, no to są wersje unikatowych itemów, które po prostu dają teraz możliwość, że coś, co dropiło kiedyś tylko na broni, tak kepelekę, bo jest to możliwość też wydropić, to mogę to mieć na przykład ubrane na buty, czy na jakikolwiek inny slot.
Skoro nie mogę żyć
Bardzo, bardzo duża zmiana i w sumie taki dość powiew świeżości nawet, bo nawet w niektórych buildach chaotyczne itemy powygryzały mitiki, więc jest to ciekawe.
dam sobie radę tutaj.
No i tak, i teraz jak już jesteśmy przy chaotycznych itemach, no to teraz też pytanie, jakie w tym sezonie w takim razie dropić? No i tutaj dochodzą właśnie nowości sezonowe, które mamy. Więc tak, pierwsza rzecz, to tutaj specjalnie zostawiłem sobie otwarty portal, żeby nie zanudzać potem.
Mamy tak zwane szczeliny chaosu i one pojawiają się na dungach, są zaznaczone taką łapką i od razu jak wchodzicie na dung, widzicie, w których miejscach one będą, więc to też jest dobre. Po otwarciu szczelin chaosu macie szansę, że z tego dropnie też chaos item, ale jest niska szansa. Głównie chodzi o to, żeby farmić piekielne wypaczenie na tym i wbijać reputację. Jeżeli traficie tą szczelinę, otwieracie ją, respi wam się grupa mobów, zbijacie te moby i zbijacie szczelinę chaosu jako portal. No i tu zawsze jest drop, jest szansa na ten chaos item, reputacji tutaj jak najwięcej z tego właśnie się zbiera, plus najwięcej wypaczenia. Oczywiście tam też są afiksy, prefiksy na tych portalach, bo one mogą być magiczne, mogą być rare, mogą być legendarne i mają różne dodatkowe, powiedzmy, bonusy dropu. Więc to też jest trochę RNG, ale to jest najlepsza farma. I teraz tak. Według mnie najlepiej to się farmi na dungach, ale jeżeli chodzi o tier farm, to przejdę do tego później. Ale można farmić te portale na dungach, jak i na piekielnych przypływach. Jeżeli pójdziemy sobie na mapę piekielnego przypływu, one też się tu wszędzie będą respiły. Więc to jest w tym sezonie taka, powiedzmy, nowość, jeżeli chodzi o farmienie. Oczywiście, jeżeli chcecie mieć szczeliny w dungu, to musicie mieć klucz z nowym afiksem, który się nazywa Szczeliny Chaosu. Jeszcze jest klucz z zapasami chaosu, czy jakoś tak, i tam dropi dużo piekielnego wypaczenia, więc też są dość dobre klucze, żeby szybko sobie przebiec, jak macie. To jest pierwsza z takich farm na tym sezonie. Drugą farmą na tym sezonie to mam przygotowany tutaj krótki filmik, żeby nie zanudzać przechodzeniem całego kontentu. To są oczywiście szczeliny chaosu. I w tym sezonie szczeliny chaosu są troszkę zmienione, różnią się tym, że o, tak jak widzicie, dalej wybieramy normalnie z trzech opcji to samo, co było wcześniej. Dalej robimy te same zadania, które nam się będą pojawiały po czterech bokach mapy. Tyle, że w tym sezonie dochodzi nam jeszcze... Moment, o, tu. Kurczę. Dochodzi nam mechanika... O! Nowa, że pojawia nam się, mamy szansę na pojawienie się nowego punktu do otwarcia, który będzie tak zwaną falą chaosu.
I w falach chaosu mamy parę nowych wyzwań, których wcześniej nie było w hordach. No i to jest ten rzekomy rework hord. No, co prawda trochę zmienili też drop, jeżeli chodzi o żar, więc jest go trochę więcej, jest trochę łatwiej to teraz farmić. No i jedyna właśnie ten rework to jest to, że możemy mieć też falę chaosu, no i na tych falach chaosu mamy parę nowych zadań, to jest głównie zbijanie luster, zabijanie bossów z tych luster. Jest też rzadka mechanika, gdzie wchodzimy i są same eteryczne gobliny. Miałem okazję to wczoraj zagrać, na tym dało się wyciągnąć około 3000 żaru bez żadnego problemu, więc niewielka zmiana, ale jest. No i tak, farmimy sobie tutaj oczywiście te 10 fal, bo polecam robić 10-falówki i na końcu, jak już dojdziemy 10. falę przejdziemy, tu puszczę, a, moment, tu. Przejdziemy tą 10. falę, akurat tu miałem też szczelinę chaosu. Przy okazji widzicie, solo biegając na udręce 4, jeżeli macie dobrą postać, jesteście w stanie spokojnie też to farmić. Wiadomo, polecam to farmić w party, jest lepiej w party, ale solo też jesteście w stanie. No i teraz tak, zmiana, która jest teraz dość, to jest kluczowa zmiana, jeżeli chodzi o hordy, to na końcu macie możliwość wybrania, czy chcecie iść na starą radę, czy na nowego bossa, czyli Bartuka. No i tak jak widać, na Bartuka potrzebujecie mieć 666 porcji eteru, żeby go otworzyć. I teraz tak, wiadomo, chcemy farmić Bartuka, bo Bartuk na udręce 3-4 ma gwarantowane chaos itemy. Jak to teraz wygląda? Zostało nam ten żar, który wydaliśmy 666, każdemu graczowi, który będzie w party, to zabierze. Zostaje wam reszta, którą po zabiciu Bartuka możecie wydać dalej na te same skrzynki, które były wcześniej. Więc to jest, jeżeli chodzicie na hordy, to jest najlepsza wersja, którą można wziąć. Czyli Bartuk, widzicie, poleciał chaos item, może polecieć 1, 2, 3, zależy od farta. No i skrzynki macie te same i otwieracie, którą wam po prostu potrzeba. Ja akurat sobie brałem golda. Bardzo dobra farma na ten sezon. Tu można szybko sfokusować chaos itemy. Jeżeli jesteście w 4 osoby gracie, macie wszyscy mocne postacie, no to każdy sobie ustawia się na czterech bokach mapy, każdy wybiera swój bok i tak naprawdę farmicie bardzo szybko, przyjemnie. Oczywiście tam też reputację wbijacie, piekielnego wypaczenia tam dużo nie dropi, to nie jest dobra farma piekielnego wypaczenia, od razu mówię. Ta farma skupia się tylko na chaos itemach, no i tym, co tam sobie wybieracie, czy obducyt, czy dodatkowe legendarne itemy, czy też złoto.
Dobra, więc jeżeli chodzi o te zmiany farmingowe, no to już mamy omówione. Teraz tak, wiadomo, jak w każdym sezonie mamy tablicę sezonową, na której będziemy mieli parę nagród do odebrania, no i później tą, która będzie nam się w kółko nabijała przez wbijanie reputacji. No i tak jak widzicie, jest tablica, jak zwykle mamy tam na końcu iskrę, mamy tu jakieś te moce chaosu do zdobycia, jakieś tam książki z doświadczeniem, skrzynki z matsami, ze legendami i tak dalej. Najważniejsze jest to, jak już mamy wbitą całą tablicę i wbijamy reputację w nieskończoność, to są te skrzynki. I tutaj właśnie też wspominałem, dary sezonowe, to macie 100% na chaos item z tych skrzynek. Akurat mogłem dwie teraz odebrać, więc pokażę. Otwieramy skrzynkę, jest jeden chaos item,
Sądzę, że to ci się przyda.
jest drugi chaos item. Czyli to będzie coś, na czym będzie wam zależało, jeżeli chcecie, nie będziecie mieli chaos itemów, będziecie potrzebowali je dopiero wydropić na początku, wiadomo, jak zaczynacie grać, czy chcecie je zdobyć 3-4 gwiazdkowe, żeby mieć lepsze ich wersje. No i teraz tak, przechodzimy do tego, co na tym sezonie najlepiej farmić, jak farmić skutecznie. Więc tak, oczywiście na sezonie dalej mamy piekielny przypływ, co już wspominałem. Są tam oczywiście te ręce, które wam pokazywałem na dungu, czyli możecie otwierać te szczeliny. Ja osobiście tej farmy nie lubię, bo jakoś nigdy nie lubiłem po przypływach biegać, ale jeżeli ktoś lubi biegać po przypływach, to jest bardzo dobra farma w tym sezonie. Macie szansę i na dropienie chaos itemów, i dropicie wypaczenie, i wbijacie reputację, więc jest to topowa farma na tym sezonie. Powiedzmy, że umieściłbym ją nawet na drugim miejscu ex aequo z dungami, aczkolwiek ja wolę dungi, ponieważ też dropimy materiały, też dropimy legendy, ale macie pewność, że szczeliny chaosu będziecie mieli, bo każdy dung ma 5 szczelin chaosu, a jednak biegając na przypływach możecie natrafić na grupy ludzi, którzy też będą farmić i możecie na przykład biegać parę minut, nie znaleźć żadnego, więc dungi są szybsze, jeżeli chodzi o to farmienie i nabijanie reputacji plus wypaczenia. Trzecie miejsce w farmie według mnie ustawiłbym dalej oczywiście doły, no bo wiadomo, że potrzebujemy wbić glify, na dołach chaos itemy też mogą dropnąć z ostatniego bossa.
Więc dla mnie to jest trzecia farma na tym sezonie. I teraz tak. Pierwsze miejsce też dwie farmy, tak jak przy okazji drugiego miejsca są to przypływy i dungi. To tak przy okazji pierwszego miejsca na tym sezonie mamy oczywiście piekielne hordy, no bo mamy tam fokus na chaos itemy szybki, na wszystkie materiały, które w tej grze tak naprawdę możemy zdobyć, czyli obducyt, matsy do ulepszania itemów, czy nawet legendarne itemy starożytne i całą resztę rzeczy. I ex aequo z tym jest druga farma na tym sezonie, która jest trochę, no w sumie to jest dalej farmienie powiązane z bieganiem po dungach, czyli szczeliny chaosu, czy bieganiem też po mapach, po przypływach i zbieraniem materiałów, ale chodzi o to, że w tym przypadku tą drugą farmę uznajemy, że jako taki nowy system farmingu, który pozwala na zrobienie w godzinę około 5 do 6 chaos itemów plus iskrę mityczną. O, tą olśniewającą iskrę, która daje możliwość tworzenia mitycznych itemów. I teraz na czym to polega? Wbijając piekielne wypaczenie, możecie, jeżeli macie wbitą oczywiście całą tablicę i skończoną ścieżkę fabularną, możecie kupować scrolle. Jeden scroll, ja tutaj kupię jeden dla przykładu. Jeden scroll na tym sezonie są mocno zboostowane w porównaniu z poprzednimi, bo jeden scroll daje 6000 reputacji. I teraz tak, zbieracie 22,5 tysiąca wypaczenia, oczywiście biegając albo tak jak mówiłem, albo też szczeliny chaosu, albo przypływy, co kto woli, aczkolwiek ja polecam szczeliny chaosu na dungach. Zbieracie 22,5 tysiąca, kupujecie 89 tych scrolli, wrzucacie je do swojej skrzynki, gdziekolwiek, gdzie macie po prostu, tu jakieś śmieci, gdziekolwiek, gdzie macie jakieś miejsce, wrzucacie te scrolle, robicie nową postać. Oczywiście nie ma znaczenia, jaka to będzie postać, ponieważ po prostu robicie pierwszy level postać, wchodzicie nią na normalu, robicie pierwsze zadanie fabularne, które będziecie mieli, one z nowego sezonu. To jest dosłownie wyjść przed miasto, zabić grupkę mobów i zagadać z tą Cheyenne i ona was tutaj każe wam tu przyjść. Przychodzicie do niej, zagadacie i od razu macie odblokowaną tablicę, czyli trwa to około minutę czasu. I wtedy używacie wszystkie 89 scrollów, które kupicie za 22,5 tysiąca wypaczenia, co daje wam możliwość odebrać całą tablicę od razu. Odbieracie całą tablicę I wszystkie skrzynki przerzucacie sobie do dzielonego schowka, wchodzicie na waszą main postać i je otwieracie. Z każdej z tutaj ze skrzynek może polecieć jakiś chaos item, więc dlatego to mówię, to się waha tam od 3 do 5, może 6 itemów na godzinę, zależy jak wam dobrze będzie dropiło. Oczywiście też wspomnę, na godzinę, bo sam to testowałem, da się w godzinę 22,5 tysiąca spokojnie zdobyć, więc to jest kwestia tego, żeby mieć odpowiednio silną postać, która będzie to farmiła, że po prostu idziecie one-shotem te dungi, co nie jest problemem oczywiście na dungach one-shotować. I po prostu siadacie i godzinę farmicie, to da się spokojnie 22,5 tysiąca wyfarmić. I oczywiście najbardziej interesuje Was ta skrzynka. Z niej jest drop, jak dobrze zauważyłem, to zawsze mi dropnęło minimum 3 chaos itemy, zdarzały się nawet 4, plus iskra. Dzięki której w tym sezonie można będzie sporo, dzięki temu właśnie będzie można sporo więcej mitycznych itemów kręcić, bo jeżeli ktoś się na tą farmę zdecyduje, no to będzie miał i chaos itemy, i iskry. Ja nawet szczerze powiem, że piekielne hordy, jak liczyliśmy to w godzinę przy najmniejszej linii oporu, czyli nie macie dużego farta, dropniecie, nie wiem, 5-6 chaos itemów, więc teoretycznie ta farma daje podobną ilość, a może nawet więcej, bo trzeba też jeszcze brać pod uwagę, że jeżeli biegacie tym mainem, cały czas wbijacie reputację, więc w tą godzinę podejrzewam, że ze dwie skrzynki jeszcze tu odbierzecie. Czyli to, co dostaniecie z alta, powiedzmy 4, 5, to plus jeszcze te dwa, to może być na przykład, że będziecie mieli 6, 7, może nawet 8 chaos itemów w godzinę. Więc ja te dwie farmy, czyli piekielne hordy plus ten właśnie sposób na alta daję jako pierwsze. Oczywiście wiadomo, to trochę się pokrywa z tym, że dałem na drugim miejscu szczeliny chaosu, farmienie szczelin chaosu, no bo je trzeba farmić do tego sposobu. No ale to każdy wie, o co mniej więcej chodzi. Chodzi o to, że ten sposób jest najlepszym sposobem w tym sezonie do wyciągania chaos itemów, czyli sposób na robienie alta i przerzucanie tych scrolli. I nawet dałbym go chyba wyżej według mnie niż piekielne hordy, chociaż piekielne hordy są dość przyjemne do farmienia i też mamy tam gwarantowane chaosy, ale mimo wszystko, jeżeli komuś będzie zależało na speed farmie chaos itemów, plus jeszcze liczy na mitiki, no to ten sposób z farmieniem szczelin, zdobywaniem piekielnego wypaczenia i wydawaniem go po prostu na alta jest najbardziej efektywny i dzięki niemu mamy i chaos itemy, i mamy szansę na rolowanie mitików. Tam możemy stworzyć sobie tą randomową skrzynkę z mitikiem lub też jeżeli macie runy zebrane, no to fokusujecie konkretny mitik, który potrzebujecie. To tyle, jeżeli chodzi o farmę. No i w sumie też powiedziałem od razu, która według mnie farma. No ja tak jak mówię, no preferuję farmę właśnie zdobywanie wypaczenia i przekazywanie tego na alta. Aczkolwiek piekielne hordy też lubię pobiegać, bo też jest przyjemnie, szczególnie jak mamy 4 osoby w party, no to to jest bardzo szybkie i przyjemne do farmienia.
Co tu jeszcze mogę powiedzieć o tym sezonie? No tak to chyba to jest na tyle. No, Kurast nic się nie zmieniło. Dalej jest opłacalne, jeżeli potrzebujecie sfokusować runy czy klucze na bossy. Bossy oczywiście też są dalej opłacalne, bo też dalej macie z nich szansę na mitiki, plus wiadomo, że niektóre buildy gdzieś tam jakieś unikaty dalej potrzebują nosić, aczkolwiek w tym sezonie widzę unikaty bardzo odeszły na bok, więc rzadko, ale ktoś tam potrzebuje, więc dalej bossy są, no ale to jest bossy w tym sezonie, no to spadają na taką farmę, powiedzmy na czwarte miejsce gdzieś, nie? Ex aequo z Kurastem według mnie. Oczywiście to jest moje zdanie, więc każdy może mieć inne, każdy może uznać, że woli inne farmy i dla niego na pierwszym miejscu mogą być dalej na przykład bossy, bo nie wiem, ma większą <laughs> przyjemność z bicia tych bossów, no więc to jest kwestia tego, co kto uważa. No i co? Powiedziałem o atutach sezonowych, powiedziałem o wypaczeniu, powiedziałem, jakie mamy nowości, jakie mamy farmy, co możemy farmić. To chyba będzie wszystko. A, jeszcze mogę teraz na koniec tak powiedzieć, bo też zawsze jest dużo pytań, na przykład jak wyglądają na danym sezonie klasy, którą klasą najlepiej grać, co wybrać i tak dalej, jak ktoś ma z tym problem. To polecam stronkę helltides.com, tutaj wszyscy topowi gracze zawsze wrzucają te swoje wyniki na szczelinach. Jeżeli wam zależy na tryhardowaniu szczelin, no to zawsze możecie tutaj sobie zobaczyć, czy też możecie poszukać buildu, jaki chcecie, ogrywać. No jak widać, Spiritborn zawsze OP, więc jak zwykle jest pierwszy, aczkolwiek na tym sezonie druidzi też bardzo dobrze idą. Też ciekawe buildy pod druidów są. Nie tak. Czarodziejka na tym sezonie też widać, że dość mocno idzie. Oczywiście widzę, że na hydry błyskawice są bardzo mocne na tym sezonie Lightning, Czarodziejka Lightning Ball, ale widzę, że hydry jednak przebiły, chociaż zobaczymy, co będzie później. No Rogal niestety jak zwykle odstaje. Tutaj trzeba będzie czekać raczej na jakiś porządny rework tej postaci. Nekromanta jak zwykle stabilnie, też te 120 dosięga. Barbarzyńca, no podobny poziom jak tu w sumie ta grupa Czarodziejka, Necrobarb, oni zazwyczaj są podobni. Ten druid zazwyczaj się wybija trochę wyżej, no i Spiritborn, no to wiadomo, jaka to jest postać. No dobra, to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Jeżeli coś pominąłem, jeżeli coś byście chcieli dopytać, to śmiało walcie w komentarzach, zawsze odpowiem, czy nawet gdzieś tam na jakiś Discord się zgadać, porozmawiać, jeżeli ktoś by miał więcej pytań, czy chciał jakieś wymienić się spostrzeżeniami, czy cokolwiek w tym stylu, to zawsze chętnie.
No i co? Zachęcam do zostawienia lajka, suba, komentarza. Niedługo będzie pojawiało się więcej filmików z przechodzenia jakichś wyższych szczelin. Aktualnie, tak jak w pierwszym filmiku widzieliście, była czarodziejka, teraz jest Spiritborn. Gram tymi dwoma postaciami, zobaczę, którą więcej, na razie na ten moment więcej Spiritbornem biegam. Ale na pewno będę chciał iść z czarodziejki ze Spiritborna ponagrywać jakieś rifty. Plus też planuję po prostu zrobić poradniki na temat tych buildów, bardziej opisać, co tam w tych buildach trzeba mieć i tak dalej, i tak dalej. No tak jak w poprzednim sezonie miałem build pod nekromantę na przykład opisany. No i cóż, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc dziękuję za oglądnięcie i zapraszam do kolejnego materiału. Hej!